Okazało się, że to wcale nie jest historia o wnętrzach, tylko o mężczyznach i kobietach. 2 miesiące temu moja koleżanka powiedziała mi: Kasia, nie robimy projektu, bo mąż powiedział, że sami to ogarniemy. A ona się po prostu bała, bo dom nie miał łatwego układu, a chciała, żeby był wygodny dla całej rodziny. Ale ostatecznie odpuściła. Kilka dni temu inna klientka, po długich negocjacjach i rozmowach z mężem, jednak zrezygnowała ze współpracy. On powiedział, że da sobie radę ze wszystkim sam, ona ma mu tylko powiedzieć, jak to wszystko ma wyglądać, tylko skąd ona ma to wiedzieć? No i wczoraj moja obserwatorka powiedziała: mąż się nie zgadza na projekt, ale zrobię go z tobą po cichu i dam mu gotowe rozwiązanie. I to wcale nie jest o tym, że my myślimy, że nasi faceci sobie z tym nie poradzą. Tylko o tym, że po prostu jako kobiety chcemy być pewne, że będzie odpowiednia ilość miejsca na buty dla całej rodziny, które teraz leżą cały czas w przejściu, że w kuchni będzie się po prostu wygodnie gotowało i że na przykład zmywarka nie zablokuje nam przejścia, jak będzie otwarta. I że przez kolejne lata nie będziemy się frustrować, że ciągle nas drażni ta wylewająca się cały czas woda spod prysznica. I wiem, że większość z nas nie robi wcale tych planów przeciwko sobie, tylko właśnie dla siebie, jako zespół, jako rodzina. No bo ostatecznie przecież wszyscy chcemy tego samego, tylko czasami mówimy po prostu innym językiem. A ty co o tym myślisz?